Teraz kolega nacisnął guzik i bardzo dobrze to powtórzymy to.
Naprawdę wyglądasz...
Glinka w tym garniturze, no klasa, klasa, sama w sobie.
Dziękuję wam bardzo. Przejdźmy do was.
No.
Jak byście skomentowali decyzję widzów i jurorów, że to wy żegnacie się z programem?
Super. Stary, jeśli tak ma wyglądać w życiu odpadanie jakiekolwiek, to ja mogę odpadać codziennie.
Ale co, w ogóle nie jest ci przykro z tego powodu, że to wy się żegnacie z programem?
Nie, ale no, jak może mi być przykro? Dostałem prezent od Apartu, dostałem Darię.
Mhm.
Patrz, jaka kolejność.
Mhm.
Prezent od Apartu, bon od Apartu mam, mam Darię, później dobra, dorzucę jeszcze kwiatki Daria ma, no to też coś się opłacało, nie?
Cieszę się, że byłam na drugim miejscu.
Kolejna sprawa.
Ale ja muszę o tym powiedzieć, bo zapomnieliśmy.
No. O czym?
Wiesz, jakie miało być nasze jutrzejsze ENG?
Jakie?
Bo my generalnie z Olkiem jak się spotkaliśmy i to był jeszcze taki okres przygotowawczy, okazało się, że ja trochę podśpiewuję, on trochę podśpiewuje i wiesz, że my stworzyliśmy razem piosenkę i
Mhm.
O.
To będzie taki banger.
chcieliśmy ją Państwu przedstawić za tydzień.
My jutro wchodzimy do studia. Jutro wchodzimy do studia, więc co prawda nie wytańczyliśmy 7. odcinka, ale teraz będziemy mieć singla. No proszę bardzo, tylko tobie to mówimy. Może to być jako ekskluzyw, czy nie? Dobrze powiedziałem to po angielsku?
Może być, może być, umówmy się. Tak.
Exclusive. No.
A wracając do tego No dobrze, nie, ja wierzę w to, ja wierzę w to, ja wierzę w to.
Ale my serio mówimy, bo ty tak patrzysz na nas i nie dowierzasz. Stary, my robimy bangera.
No dobrze, ja pomogę promocji.
Naprawdę, najlepszych producentów mamy. No o to chodzi.
Jeżeli banger, to pomogę promocji i jedziemy na Sylwestra z tym, no bo to jest wyznacznik, wiecie, jakości piosenki.
No a po co to mówimy? O.
A wracając do tego odpadnięcia, czuliście to, że dziś pożegnacie się z programem?
Ja czułem.
Tak. Takie, wiesz, wszystkie znaki na niebie nam to podpowiadały.
Ograliśmy nawet chat GPT.
A jakie znaki?
Wiesz, my byliśmy nisko też w tabeli z zeszłego tygodnia. Wiesz, jak dostaliśmy tą punktację, bo mieliśmy 28, 27, 28, 27, 28, no to wiesz, szybko.
28, tak. Ale to nieźle, bo tyle samo miała Basia, więc jesteśmy na poziomie Basi, co mnie bardzo cieszy.
Nie, to nie.
Baśka do finału.
Baśka do finału, to prawda. Więc wiesz, szybko sobie przekalkulowaliśmy, że no nie jesteśmy w najlepszym miejscu w tabeli. No i gdzieś tam no, czuliśmy, że może to być ten moment. I tak już jak staliśmy, to Olo mówi, no chyba jednak, chyba jednak. Więc gdzieś stojąc już przy odpadance, to mieliśmy to z tyłu głowy.
Ale to bardzo ciekawe, bo zadałeś pytanie, które mam rozłożone na czynniki pierwsze z Olą Filipek, która też odpadła w 6.
Mhm.
odcinku, więc mówimy z Olką. Najlepsi odpadają w 6. Że takie rzeczy się czuje. Nie uwierzysz, ja to czułem od początku tygodnia, kiedy weszliśmy na salę treningową, ale to nie mówię dlatego, żeby się użalać albo żeby nikt nie odebrał tego, że właśnie ta myśl mnie spaliła i przez to byłem słabszy, bo uważam, że to, co mogłem zrobić, to zrobiłem.
Mhm.
No, tak, takie mam stawy, takie mam mięśnie, takie mam kości, tyle, co mogłem wytańczyć, to wytańczyłem.
Po prostu pokochałeś sambę, no.
Tak, pokochałem sambę. Natomiast ja to czułem już w poniedziałek po poprzednim odcinku, że to może być nasz ostatni tydzień, więc jakoś tak mentalnie byłem na to przygotowany, chociaż bardzo bym chciał jeszcze tu zostać. Cholernie chciałbym się tu jeszcze pobawić. Przede wszystkim chciałbym to zrobić dla Darii, dla siebie, dla tego, co przeżywaliśmy na salach treningowych, więc no fajnie byłoby się pobawić, no ale co, no takie jest życie, taki jest ten program, no nie będę płakać, ten program za 3 tygodnie się kończy, a nasza relacja skończy się dzień po finale pewnie, no to jest i tak dobry wynik.
<laughs> My już o tym rozmawialiśmy w poprzednim
Nie jest źle, nie jest źle.
Żartuję oczywiście.
wywiadzie, ale nie wszyscy mogli zobaczyć ten wywiad. A co sądzisz o tym, że nie pomogłeś sobie łzawymi <laughs> historiami?
Nie no, były łzawe wszystkie.
Nie było, twoich nie było.
No jak to?
No właśnie nie było i właśnie nie chwyciłeś za serce.
Stary, przecież ja ryczałem tutaj w co drugim odcinku.
Nie, właśnie nie było nic takiego.
Widzisz, bo ja jestem zimny jak lód. Ja nie chwytam ludzi za serce.
No.
Nie umiem.
Ale nie masz gdzieś tam takiej myśli, że a może jednak mogłem chwycić za asa?
Nie, nie, bo zostałem w zgodzie ze sobą. Nie, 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 bo nie chciałem tego traktować jako mojego mocnego narzędzia. Tu chciałem się wykazać tańcem, tym, co Daria mi przekazuje, a nie szukaniem historii. Chociaż to jest bardzo szlachetne w tym programie, bo ja na przykład jako widz właśnie śledzę przede wszystkim ten program dla historii. Ja sam nie chciałem być po tej drugiej stronie, chciałem po prostu pokazać, że coś jednak te treningi z Darią mi dały, chociaż ze mną naprawdę lekko nie miała. Ale absolutnie przez moment nie pożałowałem niczego w tym programie. To brzmi tak bardzo narcystycznie i butnie, ale to dla mnie też była jakaś taka lekcja, żebym w końcu uwierzył w siebie i przestał już biadolić.
Mhm.
Nie chcę narzekać. Nie, jestem dumny z siebie, że tu byłem. W ogóle nigdy bym nie przypuszczał, że będę kiedykolwiek w Tańcu z Gwiazdami. To jest dla mnie największa wygrana.
Odchodzicie uśmiechnięci.
Bardzo. Co
I co
Dokładnie tak.
było widać?
teraz w planach?
No nie, ale nagrywamy Bangera.
Jutro nie ma treningu.
No to patrz, ile mamy roboty.
No wiem, ale to jutro już nagrywa jutro, tak? Czyli nie będzie
Jutro, no.
Jutro miało być nasze ING, to wiesz.
żadnego świętowania, tak? Nie będzie żadnego świętowania.
Obiecał mi steka, więc ja nie wiem, gdzie on teraz steka znajdzie w Warszawie, niech szuka.
Będzie. No. Ma ochotę na steka od rana i sobie myślę, no sobie wymyśliła. Niedziela niehandlowa, ona steka nagle będzie jadła, no.
Spełnij marzenie. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.